W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Słowa ewangelicznej przypowieści, które dzisiaj w ósmą niedzielę po zesłaniu Ducha Świętego czyta nam Kościół Święty Matka Nasza, przypominają nam, że jako dzieci Boże mamy obowiązki do wypełnienia. Bóg, zanim uczyni nas dziedzicami nieba, daje nam tu na ziemi możliwość używania dóbr doczesnych i duchowych. Ale jako włodarz, o którym mówi Chrystus, byliśmy niewierni, rozpraszając przez grzech bogactwa i zdolności, które nam Bóg powierzył. Posługując się tym, co Bóg nam dał, czyńmy dobrze, a przez jałmużnę zapewnijmy sobie świadectwo, które biedni oddadzą dobroczyńcom, gdy wszyscy będą musieli zdać rachunek ze swoich czynów przed Bogiem sędzią.
Komentuje święty Alfons Maria Liguori. Nie jesteśmy właścicielami dóbr, jakie otrzymaliśmy od Pana Boga, lecz zwykłymi ich zarządcami. W godzinę śmierci będziemy musieli zdać z nich rachunek Jezusowi, nieubłaganemu sędziemu. To właśnie oznacza przypowieść, jaką Pan Jezus podaje nam w dzisiejszej Ewangelii. Zbadajmy się więc, jak dotąd korzystaliśmy z talentów i łask otrzymanych, jeśli zaś sumienie pod tym względem nie daje nam dobrego świadectwa, postanówmy poprawić się jak najprędzej. Zatrzymajmy się nieco, aby rozważyć ścisłość tego sądu Bożego. Święci, choć jak najlepszy użytek robili ze zwierzonych sobie talentów i jedni z nich przynieśli owoc dwukrotny, inni pięciokrotny, a inni dziesięciokrotny, chociaż przez całe życie przygotowywali rachunki, gdy przyszła chwila przejścia z czasu do wieczności, uważali, że nic nie uczynili i drżeli z przerażenia. Tak drżała z bojaźni święta Maria Magdalena de Pazzi. Spowiednikowi, który ducha jej dodawał, odrzekła: Ojcze, wielka to rzecz stanąć przed sędzią Jezusem. Święty Agaton po tylu latach spędzonych w pokucie na pustyni tak mówił do otaczających go: co mnie czeka, gdy stanę na sądzie? Czcigodny ojciec Ludwik de Ponte również drżał przy śmierci z bojaźni. A ty co mówisz? Co czynisz? Gdyby w tej chwili Pan Jezus zesłał na ciebie śmierć i zawezwał cię przed swój trybunał, co byś powiedział na owo straszliwe zdaj liczbę? Co możesz dzisiaj uczynić, nie odkładaj do jutra. Dzień dzisiejszy bowiem mija, a jutro może cię śmierć zaskoczyć, która ci uniemożliwi czynienie cokolwiek dobrego i zaradzenie złemu. Krótko mówiąc, winieneś mieć gotowe rachunki, zanim nadejdzie dzień, kiedy trzeba będzie je złożyć.
Drodzy wierni, wypełniajmy dni naszego życia dobrem. Wypełniajmy dni naszego życia dobrymi myślami, dobrymi słowami, dobrymi czynami. Rozpoczynając każdy nowy dzień, mówmy do Pana Boga: Panie Boże, dziękuję Ci za nowy dzień, za szeroko otwarte możliwości realizacji dobra. I czyńmy dobro, chętnie, wytrwale, gorliwie. W ten sposób będziemy ludźmi wolnymi, dziećmi Bożymi, czyniącymi dobry użytek z wolnej woli. Okażemy się w ten sposób dobrymi zarządcami otrzymanych od Boga darów, dóbr, talentów, łask. Trwa lato, miesiące urlopów i wakacji. Doskonała sposobność, by czynić dobro bliźnim naszym. Nie czyńmy sobie wakacji od dobra. Nie czyńmy sobie urlopu od realizacji dobra. Święty Paweł Apostoł poleca: tak więc, bracia moi mili, bądźcie stali i niewzruszeni, obfitujący zawsze w dziele Pańskim, wiedząc, że praca wasza nie jest próżna w Panu. I pisze apostoł narodów: co bowiem człowiek posieje, to i żąć będzie. Gdyż kto sieje na swym ciele, z ciała też żąć będzie zepsucie. Kto zaś sieje w duchu, z ducha żąć będzie życie wieczne. Nie ustawajmy zaś w czynieniu dobrze, bo czasu swego żąć będziemy, jeśli nie ulegniemy znużeniu. Przeto, póki czas mamy, czyńmy dobrze wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Wielka to rzecz, jeśli w katolickiej rodzinie, w katolickim małżeństwie, w katolickim duszpasterstwie staramy się o płynące z czystego serca dobro. Mówimy słowa dobre i czynimy dobro.
Pan nasz Jezus Chrystus wskazuje na ostateczne, eschatologiczne perspektywy. Mówi: przychodzi godzina, w której wszyscy, co są w grobach, usłyszą głos Syna Bożego i wyjdą ci, którzy dobrze czynili, na zmartwychwstanie życia, a którzy źle czynili, na zmartwychwstanie sądu. Życie nasze jest drogą. Życie nasze jest drogą ku wieczności. Jaka będzie nasza wieczność, zależy od tego, czym wypełniamy naszą doczesność. Czy grzechem i błędem, czy dobrem i prawdą. Święty apostoł Paweł porównuje życie doczesne do biegu ku mecie. Pisze: bracia, ja nie sądzę, żebym już pochwycił, lecz jedno, zapominając o tym, co poza mną jest, z natężeniem dążąc do tego, co przede mną, biegnę do wyznaczonego kresu, do nagrody wzniosłego wezwania Bożego w Chrystusie Jezusie. Którzykolwiek więc jesteśmy doskonali, rozumiejmy to. A jeśli o czym inaczej myślicie, i to wam Bóg objawi. W najbliższym tygodniu przypada wspomnienie świętego Krzysztofa, patrona podróżnych, patrona kierowców. Za każdym razem udając się w podróż, siadając za kierownicą, pomódlmy się, a przynajmniej uczyńmy pobożnie znak krzyża. I myślmy o tym, że życie nasze jest drogą. Jesteśmy w podróży ku wieczności. Podróż doczesna, dłuższa lub krótsza, z Bożym błogosławieństwem kończy się bezpiecznym dotarciem do celu. Zabiegajmy pilnie o to, aby podróż naszego życia miała cel szczęśliwy niebo. A droga to niełatwa. Sam Pan nasz Jezus Chrystus mówi z powagą: wchodźcie przez ciasną bramę, albowiem szeroka brama i przestronna jest droga, która wiedzie na zatracenie, a wielu jest, którzy przez nią wchodzą.
O, jak ciasna brama i wąska jest droga, która wiedzie do życia, a mało jest tych, którzy ją znajdują. W Rzymie, w kościele jezuitów del Gesù, znajduje się kaplica Matki Bożej Dobrej Drogi, Cappella della Madonna della Strada, w której poczesne miejsce zajmuje łaskami słynący obraz Matki Bożej, prawdopodobnie autorstwa artysty średniowiecznej szkoły rzymskiej. Ten wizerunek był szczególnie bliski sercu świętego Ignacego Loyoli. I jest taka piękna i pełna ufności modlitwa właśnie do Maryi, patronki drogi, Madonna della Strada. Słowami tej modlitwy prośmy, aby Matka Boża na wszystkich drogach życia chroniła nas od grzechu, od błędu i od zła wszelkiego i pomogła nam w dniach naszej doczesności gorliwie czynić dobro i szczęśliwie dotrzeć do celu wiecznego, do nieba. O Maryjo Słodka, Matko nasza w niebie, prowadź nasze kroki po drodze żywota, jakże często stromej i pełnej wyboi, a u kresu drogi bądź nam niebios bramą i błogosławiony owoc Twego łona ukaż nam Jezusa. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.